Rzut rożny. Kanałowicz. Kępka i gol! Tomaszów Mazowiecki gra z Łaskiem. Organizatorem naszego turnieju jest sędzia wznowi, a więc ta przerwa krótsza niż 5 minut. Zawodnicy nie chcieli się wychłodzić. Piotrkowia. Skierniewice w opałach, a kolejne spotkania również już wznowione, a więc te przerwy nie są 5-minutowe, są krótsze. Ale za lekko! Teraz zbyt lekko gra zawodnik Skierniewic i Piotrkowia w piłce. Tak jak mówiłem, kochani, nie mogę pomóc żadnej Skierniewice. Tak jak mówiłem, jeśli zobaczę krzyczących rodziców na dzieci, na drużyny, będę musiał kibiców wygonić na trybuny. A więc bardzo proszę, grzecznie dopingujemy. Trener to trener. Jeden dla każdej drużyny. Zobaczymy chłopców z Raciszyna i następnym razem będzie lepiej. To jest dla mnie niewytłumaczalne. Dlaczego się nie słucha? Tak jak mówiłem, teraz będziemy mieli obsówkę. Zapraszamy na boisko numer 1. Dziewczynki. Wieruszów. Za chwilę rozpoczną się spotkania dziewczynek na 2, 3, 4. Teraz powinien grać SMS Łódź i dwójka Opoczno. Na woli. Przykro nam, ale wiele nie dojdzie. Bo meczu numer 25. Chłopcy, ten mecz już rozgrywany. Łask i Pabianice, te spotkania już chłopcy grają na prawdziwej murawie. Teraz akcja, czy będzie bramka zablokowany w Ostrowie, Ostrówek na boisku numer 3. Na boisku numer 4 Witonia z Raciszynem, ale nie ma Witonia, więc tutaj to spotkanie się nie odbędzie.
Witonia wygrywa 3-0 przez Walkowera na boisku numer 4, ale puszczamy kolejny mecz i bardzo proszę o uwagę. Witonia na boisku numer 3. Witonia na boisku numer... Kutno i Sieradz już rozpoczęli swój kolejny pojedynek. 20-minutowy. Bardzo proszę, to jest mecz, tak jak prosiłem. Nie wchodzimy na boisko, możemy troszkę w lewą stronę, panowie, waszą prawą. Tak jest, przesuńmy się, każdy otrzyma medal, spokojnie. Tutaj chłopaki grają jeszcze mają szansę, a więc nie przeszkadzajmy im. Nam się nie udało. No i teraz tutaj widzimy po kolei, będziemy podchodzić i tu będziemy wręczać medale i mlekołaki. Tam jeszcze, soczki i sneakersy. Panowie, skąd jesteście?
Sieradza!
Z Sieradza, no czasami, kiedyś bardzo często przejeżdżałem przez Sieradz i ja nie mam żadnego medalu. Zagadanie może mi kiedyś dadzą. Dobra, kochani, dziewczynki, ukłon w waszą stronę, dziękujemy bardzo, do zobaczenia. Kolejna drużyna. Medale. Chłopaki, zawodnicy SMS-u nazywają swojego trenera Perła. A wy jak nazywacie swojego? Kolejna drużyna. Dziewczyny, uśmiechamy się, uśmiechamy się, jest medal. Piękny, no piękny. Brawo. Najmniejsza, uśmiechnij się. Medalik, uścisk dłoni. Gratulujemy. A ty jesteś naprawdę trendy. Pan trener już szpagat robił, pokazywał nogami, tak jak karate, wysoko nogami machać, piłkę trafiać. Panie trenerze, on mówi, że nieważne kto gra, ale zawsze wygrywa ta drużyna i pewnie by się ucieszył, gdyby zobaczył tego zawodnika. Może jakąś nagrodę by ci strzelił specjalną. Dziękuję bardzo. Dziękuję przede wszystkim trenerom. Dziękuję trenerom, którzy przyjechali. Podkreślam to cały czas. Wiele drużyn nie dojechało, będziemy z nimi rozmawiać, ale tym trenerom gratulujemy i dziękujemy, że byliście. Chłopaki, do zobaczenia za rok. Trenujemy, trenujemy dalej. Dzięki. Panie trenerze, dziękujemy. Mlekołaki, sneakersy, soki, medale, wszystko jest. Do zobaczenia. Zakończyły się już ćwierćfinały dziewczynek. Za chwilę dowiemy się, kto będzie grał w półfinale. Nie macie okrzyku, panie trenerze, jak to bez okrzyku drużyna? Drużyna musi mieć okrzyk. No ja... Zmykajcie, zmykajcie. Kolejna drużyna, bo ja muszę na boisko. Muszę zobaczyć, jak tam rozgrywki. Kolejna drużyna. Marku, już masz. No pięknie. To się cieszy, to się chwali.
40 tysięcy zawodników, 40 tysięcy medali, 40 tysięcy reklamówek. No, myślę, że to jest spore wyzwanie dla każdego sponsora, ale nie dla Tymbarku. Tymbark naprawdę w tym roku jeszcze. Jest reklamówka, jest dyplom, mlekołaki dojadą. Musieli pojechać do tira po mlekołaki, a więc chłopaki, stańcie z boczku, dobra? I czekamy na mlekołaki, ok? Zakończyły. Nie będzie wywiadu, sobie panie sędzio. Ale oczywiście ja nie jestem tutaj za żadną drużyną, dopinguję każdemu tak samo. Byliście super drużyną i dlatego piąteczka dla Ostrowi, Ostrovia Ostrówek. Ile razy w tygodniu? Dwa razy, no może być dwa razy, ale oprócz tego jeszcze gracie na boiskach gdzieś, nie wiem, na osiedlu swoim. 6 razy w tygodniu. Niesamowite. Konkretna odpowiedź, 6 razy w tygodniu.
Pędzę jak wiatr, by nie stracić dnia. Poznaj mój świat, świat, w którym ja zyskuję po to, aby móc doznać strat. Poznaj mój świat, świat, po którym ja pędzę jak wiatr, bo tak bije mój takt. Poznaj mój świat, świat, którego skład wypełniam skrzętnie od 20 lat. Mój świat, mój świat, mój świat.
Co się dzieje?
Jesteśmy słabsi.
Jak może mówić tak trener? Brakuje troszkę szczęścia, ale walczymy do końca.
No walczymy.